Na potrzeby dzisiejszego materiału w pierwszej kolejności warto jest sprecyzować pojęcie amatora. Dla mnie amator to osoba, która badmintona gra rekreacyjnie, hobbystycznie, robi to w taki sposób, jak potrafi. Gdzieś próbuje oczywiście podnosić swoje umiejętności, no ale w dalszym ciągu odbywa się to w tym wymiarze rekreacyjnym. Natomiast osoby, które no my mylnie nazywamy <laughs> amatorami w mojej ocenie, bo to są osoby, które najczęściej na korcie badmintonowym można spotkać minimum raz dziennie, najrzadziej 3-4 razy w tygodniu na korcie. Co za tym idzie, zakrawa to w porównaniu do niektórych klubów, które mają jednostki treningowe raz na 2 dni, zakrawa to o całkiem niezły profesjonalizm. Dodatkowo w torbie takiego, w cudzysłowiu, powszechnie zwanego amatora znajdziecie najwyższej jakości rakiety, najdroższe możliwe lotki, najnowsze buty, najnowszy sprzęt. Co za tym idzie? Tak jak wspomniałem, amator na potrzeby tej rolki, tego materiału, osoba totalnie uprawiająca ten sport, tą dyscyplinę hobbystycznie, a osoby, o których przed chwilą wspomniałem, nazwijmy je bardzo mocno zaangażowanymi pasjonatami badmintona. Lotki badmintonowe to produkt, bez którego oczywiście nie da się uprawiać tej dyscypliny i zdecydowanie rodzą najwięcej dyskusji. To jest powszechny temat. No wiadomo, że każda osoba, która trenuje badmintona właśnie jako pasjonat, czyli już na tym korcie badmintonowym jest po kilka, czasami nawet kilkanaście razy w tygodniu, bo mamy też takie osoby, widuję je tutaj na kortach właśnie za mną w lawo, które są czasami nawet i po 2 razy dziennie. No to takie osoby, no z racji ilości jednostek treningowych, czy nawet jakichś meczyków lig, potrzebują tych lotek i zużywają ich dość sporo, więc tutaj wtedy szukamy jakichś tańszych rozwiązań. No niestety, no <sighs> słuchajcie, ja jestem na rynku badmintonowym naprawdę od wielu lat i jeszcze nie znalazłem produktu, gdzie niska cena szła z super jakością. Po prostu coś takiego nie funkcjonuje. Ja myślę, że to bardziej działa chyba nasza podświadomość, gdzie wydaje nam się, że kupiliśmy dobrą lotkę w super cenie i ktoś, kto nam ją wcisnął, powiedział, że ona lata jak Master Ace i w ogóle jest super. I ona nie jest do końca taka, bo tak na dobrą sprawę, no okej, może pierwsze 30 sekund tak lata, później już traci swoją parabolę, swoją trajektorię, niszczy się 4 razy szybciej, ale my w podświadomości z racji tego, że kupiliśmy je dużo taniej, my sobie wmawiamy, tak, to jest naprawdę bardzo dobra lotka, a de facto na koniec miesiąca, gdybyśmy spojrzeli na zużycie per tuba, no to okazuje się, że ta lotka wcale nie jest takim hitem jakościowym w relacji Cena do jakości, tak? Więc warto jest zwrócić na to uwagę i ja za każdym razem, jak rozmawiam z klubami, staram się tak jakby nakreślić właśnie tą sytuację, że słuchajcie, na potrzeby tak naprawdę klubu chyba do procesu treningowego im lepsza lotka, tym lepiej, bo to jest wręcz duża oszczędność. Wydajecie te finanse, poświęcacie na to swoje środki raz i w efekcie dostajecie dobry produkt, który starcza Wam na zdecydowanie dłużej. Poza tym wrzucenie przykładowo 25 tub Master Ace'ów do jednego pudełka no pozwala Wam trenować nimi co najmniej pół roku, tak? No tylko nie mówimy o pojedynczym wyciąganiu loteczki z tuby i jak ona się jeszcze nadaje, to z powrotem ją do tej tuby wkładamy, no bo wiadomo, że w ten sposób tą lotkę wyeksploatujemy do granic możliwości, zostanie nam sam ogryzek, który nie nadaje się później już do procesu treningowego. Więc tutaj trzeba te loteczki wrzucić na raz. Ja wiem, że to jest spory wydatek, ale to jest taka podpowiedź, ale wszystkie te lotki będą Wam się eksploatowały w równym tempie, przez co będą Wam starczały na dłużej. Dodatkowo też pewnie niektórzy wiedzą, może nie wiedzą, albo nie chcą dopuszczać do świadomości, że lotka, nawet gęsia, ma jeszcze swoje kategorie, jeśli chodzi o jakość. Jest ta najwyższa kategoria, później mamy A, B i C. I słuchajcie, naprawdę, uwierzcie mi, w przypadku piór, czy to gęsich, czy to kaczych, no tutaj cena w 100% odzwierciedla jakość materiałów zastosowanych do produkcji tego produktu, czyli w tym przypadku lotki. Nie ma takiej możliwości. Ja wiem, że pojawiają się samozwańczy dystrybutorzy, samozwańczy nawet producenci, którzy wprowadzają super jakości lotkę, ultra wytrzymałą i co się później okazuje? No, okazuje się, że to są takie samozwańcze, bardzo krótkie projekty, które nie są czasami nawet w stanie przetrwać jednego czy dwóch sezonów, bo takie są realia. No ja rozumiem tą pasję, rozumiem ten zachwyt na początku, ale de facto na sam koniec, no pamiętajcie, taką lotkę trzeba po pierwsze odpowiednio magazynować, ją trzeba też w odpowiednim momencie zamówić, żeby logistyka, spedycja morska odbyła się też w odpowiednich warunkach atmosferycznych. To jest wiedza, której taki laik, taki amator po prostu najnormalniej w świecie nie posiada. I na koniec ten produkt, który tutaj przyjdzie, pomimo super ceny, może się okazać, że niestety, no ale no nie jest dowieziona jakość, która była na początku deklarowana. Co też ważne i no nie mogę tutaj przytoczyć tak jakby nazwy producenta, ale zwróćcie uwagę przy zakupie lotek, czy na tubie Jest informacja, z jakiego pióra wykonana jest lotka. Jest na rynku polskim producent, który takiej informacji nie zawiera. Robi to, mam nadzieję, że nieświadomie, <laughs> ale chyba niestety to jest taka mała gierka z wami, gdzie sprzedaje tą lotkę i rekomenduje jaką lotkę wysokiej jakości pióro. No to tylko teraz pytanie, jakie to jest pióro, bo jeżeli to jest pióro kacze, a wy tą lotkę porównujecie na przykład do naszego Master Ace'a, czyli do najwyższej jakości piór gęsich, no to słuchajcie, no to w takim układzie musimy zejść szczebelek niżej i porównajcie ją do na przykład naszego czempiona number one, czyli tam, gdzie my mamy najwyższą jakość, ale pióro kacze. Oczywiście to też jest lotka, która posiada atest Światowej Federacji Badmintona i jest możliwość rozgrywania ich turniejów, no ale wy kupując lotkę w preferencyjnej cenie, myśląc, że to jest lotka z pióra gęsiego, nie macie tej pewności. De facto może się okazać, że to jest pióro kacze, ale chcecie ją porównywać do pióra gęsiego. Także no tutaj warto byłoby, to jest taki mój tip dla Was, żebyście weryfikowali to, co kupujecie, bo niestety na dzień dzisiejszy na rynku informacja, mam nadzieję, że nie specjalnie, ale jest błędnie interpretowana poprzez sklepy, poprzez odbiorców i de facto nie jest to, może się okazać na końcu lotka z pióra gęsiego. Często też zadajecie nam pytanie, jaką lotkę wybrać. No i tutaj sprawa jest o tyle może nie trudna, ale nie ma jednego klucza, według którego dobieramy lotkę dla konkretnego klienta, bądź partnera, bądź klubu. Zawsze trzeba zdefiniować swoje potrzeby i do jakiego procesu ta lotka będzie wykorzystywana. Bo jeśli, tak jak wspomniałem na początku tego filmu, zdefiniowany amator chce uprawiać tą dyscyplinę hobbystycznie raz, dwa razy w tygodniu i gra na poziomie podwórkowym, czyli tak jak po prostu umie, nie podnosząc swoich kompetencji, no to tutaj ta lotka piórowa nie ma najmniejszego sensu. Zdecydowanie trzeba iść w nylon, czyli tą lotkę, która potocznie jest zwana plastikiem. Ona zapewni Wam mega żywotność, naprawdę stabilną trajektorię lotu. Oczywiście no tutaj też warto jest zwrócić uwagę, że no to nie może być lotka marketowa za 10-15 zł, no bo to jest coś, co równie dobrze można włożyć do tego kamień i bawić się, kto dalej tym rzuci, tak? Tak jakby to nie ma żadnych właściwości, jeśli chodzi o ten wymiar sportowy, jeśli mówimy o badmintonie. Natomiast lotka piórowa no jest zdecydowanie już dla pasjonatów badmintona, którzy częściej bywają na kortach badmintonowych i dużo czasu poświęcają na to, żeby podnosić swoje umiejętności, grają w turniejach, <clears throat> trenują w klubach.
Więc tutaj ta loteczka piórowa oczywiście jest wskazana dla tego sektora. Wiadomo, że no, gradacja ceny równa się gradacja i jakość materiałów. Im wyższa cena, tym zdecydowanie wyższa jakość materiałów. No ale w końcu pierwszy raz w historii mamy produkt, który łączy te dwa światy. Czyli mamy lotkę NCS, New Carbon Sonic, lotka, która nie jest hybrydą, bo to trzeba zaznaczyć. To nie jest lotka hybrydowa, to jest zupełnie nowa kategoria, nowe podejście w produkcji do lotki badmintonowej. To jest loteczka, która właśnie, tak jak wspomniałem, łączy te dwa światy, czyli mamy trajektorię, mamy tą szlachetność, mamy tą parabolę lotu lotki piórowej połączoną z wytrzymałością, zdecydowanie wyższą wytrzymałością niż lotka piórowa, a taką, którą daje właśnie nam ta lotka nylonowa. Ja zdecydowanie zachęcam Was do testów, ale do testów z otwartą głową. Nie porównujcie lotki, którą możecie kupić za 103 zł, znowu do lotki, którą kupujecie za 200-250 zł. Oczywiście sprawdźcie sobie relację ceny do jakości, bo jak najbardziej tak, ale pamiętajcie, że płacąc 103 zł, przykładowo, bo tak dzisiaj ta lotka kosztuje, no porównujcie ją do loteczki, która ewentualnie kosztuje w okolicy właśnie 100-150 zł, bo to będzie jej odpowiednik. My już, tak jak wspominałem na pewno w innych publikacjach, my już dzisiaj wiemy, że jest kolejny model tej lotki, czyli NCS Pro, który będzie naprawdę bardzo wysokiej jakości. No i już nie w tajemnicy, ale tak jak wspomniałem, pracujemy jako Victor nad kolejnym, tak jakby kolejnym modelem tej lotki. Nazwy tutaj na pewno zdradzić nie mogę, no ale to już będzie lotka, która będzie 1 do 1 odzwierciedlała parabolę lotu lotki piórowej i ma w przyszłości otrzymać atest Światowej Federacji. Co za tym idzie, możliwość rozgrywek turniejów międzynarodowych oraz lig. Gorąco Was zachęcam do tego, by lotki testować, szukać jak najlepszej jakości w Waszym budżecie i pamiętajcie, no trzeba uważać na hity cenowe, bo to niestety nigdy nie idzie w parze. Niska cena nigdy nie będzie równała się dobra jakość. Dzięki, powodzenia i zapraszam do kolejnych odcinków.